Cześć, zapraszam Cię na moje artystyczne podsumowanie sierpnia. Ja jestem Ania i na co dzień tworzę mandale. To był dla mnie intensywny i ważny miesiąc. Skończyłam wreszcie pracę nad kalendarzem. Jest już w całości narysowany, zdigitalizowany i złożony, czyli gotowy do druku. Wszystkie grafiki z tego kalendarza wprowadziłam też do sklepu galerii jako oddzielne prace, a dodatkowo pojawiły się na kubkach. Poza tym zrobiłam w głowie duże porządki i zaczęłam wstawiać na stronę również oryginały swoich prac. Rozpoczęłam też zupełnie nową kolekcję i powstały już trzy mini obrazki, które będą jej częścią. W sierpniu mieliśmy aż cztery środy, więc cztery razy odbyła się otwarta pracownia. Nagrałam też dwa odcinki podcastu Wszystko jest po coś. Założyłam profil na LinkedIn i zaczęłam tworzyć ofertę na artystyczne warsztaty wyjazdowe, żeby móc spotykać się z Wami nie tylko w Zgierzu. Musiałam też podjąć jedną z trudniejszych decyzji o zamknięciu mojej przestrzeni od Art do Zen. To miejsce było dla mnie ważne, ale okazało się zbyt kosztowne, żeby mogło dalej funkcjonować. Dlatego stacjonarnie będę działać tylko do końca listopada. Na szczęście udało mi się wreszcie stworzyć własny kąt do twórczej pracy, czyli domową pracownię. Tak, wyniosłam się w końcu z dużego pokoju. Sierpień naprawdę sporo zmienił. Jestem bardzo ciekawa, co przyniesie wrzesień i będzie mi bardzo miło, jeśli zostaniesz ze mną, żeby mi w tym towarzyszyć. Zatem dodaj mój profil do obserwowanych, żeby nie przegapić kolejnych artystycznych historii. Ściskam mocno, Ania.